Sonia z Hotelu Paradise przed śmiercią nagrała piosenkę. Jej słowa dają do myślenia. Nie żyje Sonia Szklanowska, taka smutna informacja obiegła media w sobotę siedemnastego maja bieżącego roku. Śmierć finalistki drugiej edycji programu Hotel Paradise i obiecującej artystki muzycznej poruszyła zarówno jej fanów, jak i osoby z branży medialnej. Celebrytka zaledwie miesiąc temu wypuściła na rynek swoją najnowszą piosenkę To już nie mój dom. Jej słowa dają do myślenia. Sonia Szklanowska zyskała popularność dzięki udziałowi w drugiej edycji reality show Hotel Paradise. W programie, w parze z Łukaszem Karpińskim, dotarła aż do finału, choć ostatecznie nie zdobyła głównej nagrody. Później Sonia postanowiła skupić się na swojej największej pasji, muzyce. Jej debiutancki singiel Lew szybko zyskał uznanie fanów, a kolejne utwory, takie jak Rozdział, Dwa miesiące czy Lubię te klimaty, również podbiły serca słuchaczy. Przyjaciele żegnają Sonię Szklanowską. Wśród tych, którzy oddali hołd Soni Szklanowskiej, znalazł się aktor Rafał Cieszyński, który wspólnie z celebrytką prowadził program podróżniczy Jedziemy na wakacje. Na swoim Instagramie opublikował poruszające wideo, które w subtelny sposób wyraża ból po stracie bliskiej współpracowniczki. Jednym z głosów, który odbił się szerokim echem, był też apel Matta Palmera, przyjaciela Soni Szklanowskiej i byłego uczestnika reality show. To już druga osoba z programu, której życie zakończyło się przedwcześnie. Produkcje telewizyjne powinny dbać o swoich uczestników, także po zakończeniu show, napisał na Instagramie, zwracając uwagę na problem braku wsparcia dla osób, które po zakończeniu udziału w programach typu reality często mierzą się z presją i trudnościami emocjonalnymi. Także produkcja programu zamieściła poruszający wpis. Soniu, dziękujemy, że dałaś się nam poznać jako ciepła, czuła i szalenie oryginalna osoba. Wprowadziłaś do programu i naszego życia tyle uśmiechu, że aż trudno uwierzyć, że już cię z nami nie ma. Sonia Szklanowska przed śmiercią nagrała piosenkę. Chcę uciec stąd.
Na początku roku Sonia Szklanowska pochwaliła się na swoim profilu na Instagramie, że dokończyła nową piosenkę To już nie jest mój dom, a zaledwie miesiąc temu wypuściła ją na rynek muzyczny. Po nagłym i niespodziewanym odejściu Soni Szklanowskiej słowa jej piosenki nabierają zupełnie innego znaczenia i sprawiają, że łzy same napływają do oczu. W tekście utworu padają zdania. Ta samotność chyba jest mi bliższa. Chcę uciec stąd. Wszystko wokół straciło sens. Widzę twój smutny wzrok. On nie sprawi, że cofnę się. Ja nie patrzę w tył. Zamykam drzwi. To już nie mój dom. Wiem, że znajdę swój kąt, ale z dala od twoich rąk. Gdzie szukać pomocy w sytuacjach kryzysowych? Jeśli potrzebujesz natychmiastowej pomocy, możesz się zgłosić do ośrodków interwencji kryzysowej, O I K, które są w każdym większym mieście. Możesz tam otrzymać pomoc psychologiczną, prawną, materialną. Część O I K-ów jest czynna całą dobę i na przykład prowadzi noclegownię. Pomoc jest bezpłatna. Nie musisz mieć ubezpieczenia. Jeśli masz uporczywe i silne myśli samobójcze, możesz się także zgłosić do każdego szpitala psychiatrycznego. Tam również nie jest potrzebne ubezpieczenie zdrowotne. W sytuacjach nagłych, o ile powiesz, że to sprawa pilna, lekarz musi cię przyjąć tego samego dnia.